Cześć, tu Damian Lewczuk, Akademia CAD/CAM.pl i w tym filmie na tym prostym przykładzie pokażę Ci kilka podstawowych operacji tworzenia brył 3D we FreeCADzie. FreeCAD to w pełni darmowy system CAD 3D, który może być wykorzystywany zarówno hobbystycznie, jak i komercyjnie. Jeżeli chciałbyś poznać podstawy FreeCADa krok po kroku, to zachęcam Cię do udziału w moim szkoleniu freecad podstawy modelowania 3D, do którego link znajdziesz w opisie do tego filmu. Teraz przejdźmy do utworzenia tej części we FreeCADzie. Rozpocznij nowy projekt w module Part Design i tutaj rozpoczniemy od utworzenia szkicu na płaszczyźnie XY. Następnie utworzymy dwa okręgi, których środki będą leżały w punkcie początku układów współrzędnych. Pierwszy okrąg o średnicy 15 mm, drugi okrąg o średnicy 30 mm. Zamykamy szkic i na podstawie tego szkicu tworzymy bryłę. Dodamy wyciągnięcie szkicu na 10 mm i klikamy OK. Następnie utworzymy kolejny szkic, również na płaszczyźnie XY. I tutaj wybierz polecenie Centered Rectangle i narysuj prostokąt, którego środek będzie leżał na osi Y i dodaj wymiary tego prostokąta 30 na 15 mm. Kliknij prawym przyciskiem myszy, żeby odwołać polecenie rysowania prostokąta i teraz zaznacz ten punkt, ten punkt i dodaj wymiar i tutaj wpisz 25 mm. OK. Zamykamy szkic i na podstawie tego szkicu utworzymy kolejny fragment modelu 3D. Dodamy wyciągnięcie i tutaj dodajmy to wyciągnięcie również na 10 mm. I to, co może zwrócić Twoją uwagę, to to, że pojawiły się tutaj takie linie i może się wydawać, że te elementy są osobnymi bryłami, ale to jest jedna bryła i te linie wynikają tylko z wyświetlania i za chwilę pokażę Ci, jak wyłączyć wyświetlanie tych linii. Teraz dodajmy zaokrąglenia krawędzi. Z klawiszem Ctrl zaznacz te dwie krawędzie i wybierz operację zaokrąglenie i dodaj tutaj zaokrąglenie o promieniu 5 mm. OK. Następnie z klawiszem Ctrl zaznacz tę krawędź i tę krawędź i tutaj dodaj zaokrąglenie o promieniu 10 mm. Jeżeli chodzi o te wartości w tych polach, to możesz je wprowadzić z klawiatury lub możesz obracać rolką myszki i wtedy wartość tego parametru się zmienia. Klikamy OK i mamy utworzone coś takiego. I teraz dodamy kolejne kopie tego elementu wraz z zaokrągleniami. W tym celu z klawiszem Ctrl w drzewie cech zaznacz trzy ostatnie operacje, czyli operacje, które utworzyły ten fragment modelu i wybierz polecenie szyku kołowego.
I tutaj jako liczba kopii wpisz 3. I operacja szyku kołowego działa tak, że tworzy kolejne kopie wybranych cech wokół wskazanej osi na określonym kącie. I tutaj jako kąt mamy wpisane 360 stopni, czyli wokół wskazanej osi, a wybraną osią jest pionowa oś szkicu, która w tym przypadku pokrywa się z bazową osią Z i właśnie wokół tej osi dodajemy 3 kopie wybranych cech. Klikamy OK, żeby to zatwierdzić. Następnie zaznacz ostatnią operację, wybierz operację zaokrąglenia i dodajmy zaokrąglenie do wszystkich krawędzi. Klikamy OK. I teraz pokażę Ci, jak wyłączyć wyświetlanie tych linii. Zaznacz ostatnią operację i tutaj jako parametr refine zmień wartość z false na true. Kliknij gdzieś w obszarze roboczym i teraz te linie są już niewidoczne i cała część wygląda już znacznie lepiej. Dodatkowo możemy zmienić wygląd bryły. Klikamy tutaj prawym przyciskiem myszy, wybieramy Appearance i określamy jakiś wygląd bryły. I w ten sposób tymi kilkoma prostymi krokami utworzyliśmy taką część. I na dziś to wszystko. Ja dziękuję Ci za uwagę i zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału.